Cześć, to jest Spam, jedyny program w internecie, w którym antykościelne myślenie prowadzącego pojawia się równie często jak zachwyty nad ofertą śniadaniową w McDonaldzie. Zapraszam. W dzisiejszym odcinku dowiemy się, że w Łodzi jest źle, a będzie jeszcze gorzej. Przeczytamy o kolejnym przełomie w Kościele oraz zakończymy bardzo politycznie. Zapraszam. Na stronie internetowej Wyborczej Łódź została mianowana nową siedzibą wikariusza Chrystusa, dlatego że jest to miasto jeszcze bardziej symboliczne niż Rzym. Niestety, diecezja ta kierowana jest przez skrajnego homofoba, skrajnego nacjonalistę, a co gorsza, prawdopodobnie wyborcę PiS, który wykańcza chrześcijaństwo tak samo jak wykańcza to miasto. Na językach dziś zatem arcybiskup Jędraszewski. Oczywiście pomijam fakt, że tekst jest absolutnie nierzetelny, bo tam, gdzie jest mowa o kazaniach, mamy ilustrację cytatem z jakiegoś spotkania z młodzieżą i tak dalej, ale poważniejszych kwiatków jest tutaj dużo więcej. Niestety obecny arcybiskup łódzki Marek Jędraszewski robi wszystko, aby wymazać tę wspaniałą historię. Do swojego dzieła zabrał się z niespotykaną energią. Jedną z pierwszych jego decyzji po objęciu diecezji była likwidacja w 2013 roku ekumenicznej Drogi Krzyżowej w Wielki Piątek. Biskupowi ta 13-letnia tradycja się nie podobała, postanowił ją więc zakończyć. Obecna Droga Krzyżowa ma już jedynie słuszny i czysto katolicki charakter. Innymi słowy, arcybiskup przekreśla całą wielowątkową historię Łodzi, ponieważ likwiduje 13-letnią tradycję. Jest to faktycznie karygodne, żeby katolickie nabożeństwo, którego inne wyznania chrześcijańskie nie uznają w pełni, na przykład ze względu na mowę o świętej Weronice, pozostawało katolickie. A co do ekumenizmu, 23 stycznia arcybiskup na przykład odwiedził cerkiew, więc chyba nie jest taki zły, co? I tak na marginesie, Wyborcza stanęła w obronie publicznej religijnej manifestacji, która z zasady korkowała pół miasta, a do tego wymagała niepotrzebnego zaangażowania służb porządkowych. Także świat się kończy. Gdy w 2015 roku prezydentem został Andrzej Duda, a PiS wygrał później wybory parlamentarne, hierarcha stał się wyznawcą teorii zamachu smoleńskiego. Prawda z trudem przebija się przez zasieki kłamstw, które od samego początku były podawane do publicznej wiadomości, głosił w katedrze w piątą rocznicę wypadku pod Smoleńskiem.
Szczerze, nie cieszę, że on wygrał w PiSie. Andrzej Duda to maruda i w Polsce będzie tylko Buda.
Pierwsza tura wyborów odbyła się 10 maja 2015 roku, a piąta rocznica katastrofy pod Smoleńskiem dokładnie miesiąc wcześniej. Widzimy zatem, że autorzy nie bardzo potrafią liczyć. Co więcej, czytać ze zrozumieniem też trochę średnio, dlatego że cytat o prawdzie w zasiekach kłamstw dotyczy dłuższego wywodu o zakłamywaniu historii po prostu. Ale o zamachu hierarcha nie mówi nic. To straszne słowo Padło w kazaniu tylko dwukrotnie i to za każdym razem jako fragment tytułu pewnej książki. No dobra, ale hierarsze oberwało się też za Łupaszkę. To, że rząd PiS robi z niego swojego bohatera, to ich sprawa, ale fakt, że uroczysty pogrzeb w katedrze urządza mu biskup, świadczy o zupełnym zagubieniu moralnym i teologicznym hierarchy. Serio mam wymieniać, kto komu urządzał uroczyste pogrzeby w katedrach w ciągu ostatnich 5 lat i co pisała Wyborcza, kiedy ktokolwiek protestował? Serio? Mimo tak wysoko zawieszonej poprzeczki z wyścigu o palmę żenady nie rezygnuje niezawodne ostatnio na temat.pl. Papież Franciszek sprecyzował zasady karania biskupów odpowiedzialnych za niedopatrzenia w sprawie pedofilii wśród księży. Jaki tytuł daje nasz ulubiony portal? Przełom w kościele rzymskokatolickim? Papież ukarze biskupów współwinnych pedofilii. Bo oczywiście dotychczas nie karał. Papież Franciszek ustalił zasady usuwania hierarchów niereagujących w sprawie przypadków pedofilii. Zaniechania wyszczególnił w kodeksie prawa kanonicznego jako zaniedbania w pełnieniu urzędu. Gdzie wyszczególnił? Gdzie wyszczególnił? Jest jakiś nowy kodeks?
Otóż nie.
Nie, doprecyzowany jest jedynie sposób postępowania, który dotychczasowy kodeks przewiduje, ale dotychczas do 5 czerwca nie określał szczegółowo jego kształtu. Co ważne, oczywiście jest to pewien krok do przodu, ale nie ma tutaj żadnego przełomu, o którym piszę na temat.pl, dlatego że sam list motu proprio papieża Franciszka zawiera nawiązanie do dokumentu Sacramentorum Sanctitatis Tutela Jana Pawła II i do dalszych uzupełnień Benedykta XVI. Innymi słowy, to nie jest tak, że czegoś nie było, papież Franciszek wymyślił i teraz jest, tylko papież Franciszek kontynuuje to, co zostało podjęte już dawno temu. Ale kto zna Kościół z natemat.pl, ten się tego nigdy nie dowie. I na zakończenie trochę polityki, ale nie zawracałbym wam głowy jakimiś politycznymi bieżączkami, gdyby nie to, że cytat, który za moment wam przedstawię, bardzo dużo nas uczy, bardzo dużo pokazuje, no i po prostu znaczy więcej niż 1000 słów. Sprawa dotyczy sporu o konstytucję, demokrację i władzę. Kojarzycie to, nie? Posłuchajcie. Co więc może zrobić Kościół? Tu robi się jeszcze ciekawiej. Przewodniczący episkopatu na pytanie, czy Kościół przyjąłby rolę mediatora, odpowiada: obie strony poszły już tak daleko, że bez wstydu nie mogą się cofnąć. Trzecia strona może okazać się wyjściem. Ale zastrzega, w obecnych warunkach nie jestem przekonany, że wszyscy życzyliby sobie takiego pośrednictwa. Warto docenić gotowość Kościoła do podjęcia roli mediatora. Niepokojąco brzmi jednak sugestia arcybiskupa Gądeckiego, że ów niszczący Polskę spór to wina obu stron, czytaj PiS i opozycji. Jak zapewne pamiętacie, Wyborcza od kilku miesięcy apeluje do Kościoła o zabranie głosu w tej sprawie, głosu wyważonego i rozsądnego. Po prostu takiego, który zakończy konflikt. W awanturze wokół Trybunału wywołanej przez PiS brakuje mi jednego mocnego głosu – Kościoła. Ten sam Kościół, który w prawdziwym państwie świeckim nie ma nic do powiedzenia, a tymczasem u nas panoszy się i wszystkich rozstawia po kątach, zachowuje się jak kogut w kurniku, jest wywoływany do tablicy przez Gazetę Wyborczą. Brakuje jego rozsądnego, wyważonego głosu, który akurat zupełnie przypadkiem, jak można podejrzewać, pokrywałby się z innym wyważonym, rozsądnym głosem, głosem Gazety Wyborczej. Dziś, gdy taka deklaracja rzeczywiście ma miejsce, okazuje się to absolutnie niewystarczające, dlatego że mediator pragnie powstrzymać się, Od orzekania o winie zamiast przejść na stronę jednego ze skłóconych środowisk. Innymi słowy, jeżeli ktoś jeszcze miał wobec tego jakiekolwiek wątpliwości, priorytetem nie jest zażegnanie konfliktu, a wsparcie opozycji w walce z partią rządzącą. Różnica niby niewielka, tylko tyle i aż tyle. Dzięki za dziś, bo wspólnie rozpoczęliśmy dziewiątą dziesiątkę spamu. Jeśli się podobało, sub i łapka w górę i jeśli się nie podobało, no to sub i łapka w górę na zachętę. Komentarze również są do Waszej dyspozycji. Do zobaczenia, mam nadzieję, niedługo, a teraz Vox Populi. Pa, pa.